Jorleif, wyślesz wiadomość do naszych zachodnich obozów.
A wiadomość...
My właśnie już oswobodziliśmy Falkreath.
Oddeleguję do nich Ulfgara i Hallgrimura.
Jedźmy do Ulfrika.
Czy to rozważne, panie?
Uda się. Cieszę się, że wyzwoliliśmy Falkreath spod jarzma cesarstwa.
Oczywiście czegoś, czego obecnie bardzo brakuje.
To pod wieloma względami serce i dusza Skyrim. Nie wspominając o tym, że i strategiczna pozycja. Niektórzy bracia zaczęli cię tytułować łamaczem kości na znak twej waleczności i determinacji. Pasujący przydomek, więc będziemy cię tak zwać. Wojna wymaga od nas tak wiele i dajemy jej i ludowi wszystko, co mamy. Zachowałem jednak małe co nieco w dowód uznania dla ciebie. Proszę, przyjmij to w imieniu wszystkich braci i sióstr. Chcę mieć przy sobie zdolnych i lojalnych wojowników. Chciałbym ci więc ofiarować posiadłość w Wichrowym Tronie. Porozmawiaj z moim zarządcą, który wszystkiego dopilnuje. Zgłoś się do naszego obozu na pograniczu. Potrzebna jest każda para rąk.
Spoko, dziękuję.
Niech cię Talos prowadzi.
Gromowładni zwyciężają. Nieszczególny ze mnie strateg, ale Lord Ulfric i tak wspaniale.
Dobra, to jest chyba ten koleś.
Właśnie mamy wolny dom. Dobrze, daj mi znać, gdy zechcesz kupić dom. Bezpiecznej podróży. Na trakcie jest niebezpiecznie.
Mhm. Tysiąc, tysiąc dwieście mamy. Tysiąc dwieście, a mamy ile w ogóle tego? Różne, to chyba w różnych jest. Hmm, gdzie właśnie te złoto było? Dobra, to nieważne.
Wszystko w porządku?
Lepiej pozbądź się części niepotrzebnego sprzętu. Zajrzyj do używanych towarów Sadriego i pogadaj z tym elfem.
Właśnie, mam, mam iść gdzie? Do pogranicza, ale tu, tu mamy strzałkę. Wow. Daleko strasznie. Może szybka podróż, tak tam gdzie najlepiej. I przepraszam was z góry, że nie było odcinka wcześniej, czyli tydzień temu, ale jak pisałem wam, no wyjechałem na dwa dni i akurat nie miałem wtedy czasu nagrać odcinka, myślałem po prostu o czymś innym i po prostu no, nie udało mi się tego zrobić, ale w końcu zebrałem się i nagrałem dla was ten odcinek. O, tu jest cesarstwo. U. Może zapiszemy grę. Chyba F pięć, jak pamiętam. Od, od tygodnia nie grałem, więc mogę zapominać trochę. Ale jest chyba... Dobra, już, spokojnie. Już. Dobra, już idę spokojnie. Bo pamiętać, pamiętacie ten epicki fail, co właśnie walczyłem z kolesiami w obozie i jednego nie mogłem w ogóle zabić. Właśnie nie, nie chcę tego popełnić jeszcze raz, więc wolę się nie, nie, nie mieszać, chyba że dadzą mi questa. O, tam mamy chyba questa, ale sobie spojrzę na mapę, żeby nie było. Fuck, gdzie ja idę? To nie tutaj. Ja się cofam. Kurczę.
Dobra, tu wezmę znacznik, tak będzie najprościej. Kurczę, <laughs> ja się cofnąłem, trzeba było iść tędy. Oj. Wróg. Już nie ma. Aha, czyli musimy czy tak, czy tak iść tędy. To ja niepotrzebnie tak schodziłem, ale dobra. Ominiemy te posterunki, bo nas znowu zaczepią, a ja nie chcę znowu wczytywać gry. Oj, mamy. Ło, strzela do mnie. Ja smoka chyba widziałem. Ja, smok! Ja nie mogę. Smok, mamy smoka. Skubany. Wracaj tu, ty. Mendo. Boisz się, co? Ło, ale mu dostałem. On też trochę dostał. Szkoda, że ja Lidii nie widzę, a widzę ją. A z łuku strzela. Oż ty. Ale bez kitu łuk by się przydał. Ale ja jestem kiepskim łucznikiem, więc go nie preferuję. Chyba że sobie założę. Tak głupio jest ciągle robić, jak mogę sobie wziąć łuk. Chyba mam łuk, chyba go nie sprzedałem. Tak, mam długi łuk. Czy coś to da?
Oj, gdzie on poleciał? No tu jest. Nie, nie we mnie, ty. Dobra, gdzie on jest? Ło, ale, ale blisko. Dobra, tam nie pokonasz mnie, jestem lepszy. Prawie. Kurczę, zaraz zginę, matko. Gdzie ja patrzę? Właśnie, odporność na ogień. Ym. Dobra, tyle powinno mi starczyć, spokojnie. No. Chcę wyjść. I poszedł. Tylko sobie zmienię z powrotem broń na zwykłą. Ale czekaj, czekaj, czekaj. Nie chcę mieć strzał na sobie, ja chcę mieć czar. Dobra. Przeszukaj smoka. Tak. Złoto. Strzała i strzała, no i więcej nie potrzebuję tak za bardzo. Ale dobra, mogę wziąć. Więc mogę to jakoś sprzedać.
Tak, wchłonąłem smoczą duszę. Aż muszę zrobić save'a. Tak, straszne miejsce, ale mi się na razie nie chce go zwiedzać. Ja sobie wolę iść... O, właśnie muszę iść tam. A dobra, naokoło pójdę. Innej drogi chyba tam nie ma. Co to było, wilki? Tak. A ja chciałem ich. Ło, ale ją zaskoczył. Mamy liska? Chyba go nie zabijemy. Nie jest za szybki. Kurczy syn, wracaj tu ty. Potrawka z lisa będzie dzisiaj. Jest, dostał. Mamy skórę, dobra, skóra się też przyda. Wąwóz rabusiów. To w końcu gdzie jest ta baza? A, jeszcze. Myślałem, że już na miejscu jestem.
Stój. Kurczę, zlękłem się. Man, nie straszcie mnie tak. Oła. Spadać. Matko. Tu lepiej broni nie będę chował, bo tu wszędzie mogą się czaić te potwory. A mam tu jeszcze potwora jednego? Nie wiem, ja tu mam na wskaźniku. Ale dobra, lepiej nie, nie kusić go, idziemy sobie do przodu. Kogoś śmierć będzie? Nie, myślałem, że spadnę stąd. No i już jesteśmy prawie na miejscu. No i tu mamy obóz.
Chwilami mam wątpliwości. Dobrze widzieć kogoś, na kogo mogę liczyć.
Dobra, pewnie musimy... O, znowu ten, matko.
Udaj się do Markartu. Plotka głosi, że zarządca Jarla Rerek jest zagorzałym wyznawcą Talosa, choć może jeszcze nieprawdziwym synem Skyrim. W końcu wciąż popiera cesarstwo.
Raczej nic ci nie jest, skoro masz czas na narzekanie.
Może warto uświadomić mu, że wiemy, do kogo zanosi modły. Kto wie, a nuż uda się go nakłonić do wsparcia naszego powstania. Pośrednio, rzecz jasna. Przecież nie chcemy skalać jego reputacji, prawda? Nie daj się złapać. Ludzie Jarla na pewno nie będą za mili dla kogoś, kto pałęta się po kwaterze zarządcy. Zawsze mogę na ciebie liczyć, prawda?
Myślę też, że ja już w tym mieście byłem, ale sprawdzę lepiej. Właśnie, tu jeszcze jest obóz, ale tu nie byłem. Trochę tych miast jest, przyznam się. To właśnie jest ten quest główny, ale ciągle właśnie odbiegam od niego, bo mi się właśnie chce eksplorować świat, ale no... Bardzo mnie to się ciekawi, po prostu chciałem to przejść. Tu jest jakieś miasto? Falkreath. To chyba ja byłem tutaj. Hmm, tutaj coś jest? Rorikstead, właśnie, tu nie byłem jeszcze. Muszę sprawdzić dokładnie nazwę miasta, bo nie wiem, czy dobrze go zrozumiałem. Właśnie pogranicze, ale jakie pogranicze, tak dokładnie nazwa jakaś.
To właśnie to jest ten... Z, chyba od tych... Właśnie Rorikstead chyba to jest to miasto, gdzie mam właśnie iść. Tutaj jest ten główny quest. Tu szpon to chyba właśnie muszę tam, tamtemu oddać. Właśnie to jest główne chyba. Czy, nie wiem. Nie wiem, czy to jest, czy to jest poboczne, czy to jest główne. W końcu mi się to zaczyna mylić. Oswobódź pogranicze. Tak. Tylko pogranicze to jest co? No obóz jest tutaj. Nie wiem w końcu. No zobaczcie, że trochę jestem nieobeznany, ale wiadomo, jak już mówiłem w którymś tam odcinku Skyrim to jest moja jakby pierwsza gra z The Elder Scrolls i mam prawo tej gry nie ogarniać w jakiś tam sposób.
Uważaj na siebie, dziecko cesarstwa.
Źle się czujesz?
Ale ja myślę, że chyba skończymy ten odcinek tym akcentem, bo już za bardzo nie mam hmm, questów w tej chwili. Ja czy mam questy, ale już teraz się nie wyrobię.
Nie mam czasu na rozmowy. Odpowiadam za ten tartak i tylko to mnie obchodzi. Rozumiesz?
Ale wiadomo, zrobiłem questa z tym smokiem, oczywiście to nie był quest, tylko po prostu go zabiłem.
Chcę tylko w spokoju robić swoje i cieszyć się wolnym czasem, gdy mam go trochę.
Ale zyskałem no, nową duszę i fajnie. Da się go w ogóle okraść? F pięć. Zobaczymy, czy go okradniemy.
Nawet o tym nie myśl.
Dobrze, już. Da się go w ogóle okraść, bo bym chciał chętnie.
Co za złodziejskie nasienie!
Piwo. Pochodnia. Wytrych. Jabłko.
Masz na sumieniu zbrodnie przeciwko prowincji Skyrim i jej mieszkańcom.
Słod. Uj. Widział mnie.
Co masz na swoją obronę?
Dobra, zabij go.
Mądryś. Pójdziemy do zamku.
Ja zapłacę grzywnę.
Skonfiskujemy wszelki skradziony towar i będziesz wolny. Po zapłaceniu grzywny, naturalnie. Mój kuzyn walczy ze smokami. A ja co dostaję?
No, przyłapano mnie, Matko Boska, no.
Służbę wartowniczą.
Dobra, ja, ja tym akcentem kończę. O, gdzie mój hełm? Kurczę. Gdzie mój hełm? Kto mi hełm zarąbał? Muszę sobie poszukać. Strój. Zajebali mi hełm, kurczę, ja go nie ukradłem. Ja pierdzielę. Dobra, będę miał to na sobie, trudno. Ale to jest nie, nie fair, zarąbali mi mój zajebisty hełm, no. No ukradłem go, prawda, ale nie w tym mieście, no kurczę. A dobra. Ja się żegnam z wami, cześć. Matko boska, mój hełm, zajebali mi go.